Tak więc dzień dobry, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Oxygen Not Included. Tutaj mamy nasz system, który no niestety jak widać się zawiesił, więc przydałoby się tym zająć i w tym odcinku się tym zajmiemy, przerobimy ten system troszeczkę, żeby on może jakoś inaczej tutaj działał. Ale na razie jeszcze szybkie, szybkie, szybkie tutaj newsy. Mamy tutaj zrobiony taki system. Zaczynam tutaj troszeczkę majstrować przy właśnie systemie chłodzenia prasy polimerowej oraz kuźni szkła, czy Glass Forge. No, niestety, jak się okazuje, przedawnił się już mod, który wprowadza tłumaczenie języka polskiego, więc niestety musimy <laughs> wrócić do angielskiego, chociaż szczerze mówiąc bardzo mi się podoba ta czcionka, nawet zapomniałem, że jest taka czcionka, myślałem, że to jest zwykła czcionka, ale jak widać, no naprawdę całkiem fajnie wygląda. Tutaj zamieniam, czekajcie, tylko tak, to było w taki sposób. Tutaj zamieniam to na te termoregulatory ze stali, ponieważ tutaj było w pewnym momencie po 75 stopni, więc otwarłem tutaj. Tutaj jeszcze nie jest aż tak źle, w każdym razie to też dlatego, że tutaj są płytki, nie? A to było wszystko z izolowanych płytek, więc jak to się rozgrzano, bo tutaj było po minus 10 stopni, ale jak widać 300 cykli zajęło, żeby to się wszystko tutaj nagrzało, więc całkiem, całkiem długo to zajęło. I musiałem to właśnie rozwalić. Natomiast tutaj będzie właśnie taki system, jeszcze będziemy przy tym majstrować system chłodzenia cieczy, najprawdopodobniej paliwa, bo nie mamy super chłodziwa, który później będzie chłodził ten Glass Forge oraz Polymer Press. Ale najpierw zajmijmy się tym, czym się trzeba zająć, czyli wywalamy całe to, bo to jak się okazuje nie wypaliło zbyt dobrze, także zróbmy tak, dobra. No tak, dobra, bramka not będzie wywalana, to też, to nie będzie, więc wywalmy to. I czy to będzie? To też nie jest wywalane, więc to też wywalmy. No i dobra. I w sumie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Czekajcie, czy oni będą mogli zbudować tej rurę? O, to jest pytanie. Chyba tak, chyba będą mogli. Jak widzicie, to już jest 80 stopni, więc to za chwilę wyparuje i będzie tutaj prąd produkowany. No, turbina parowa ma 32 stopnie, także nie jest źle, natomiast no tutaj nie jest najlepiej. I zastanawiam się, coś mogli z tym zrobić, bo jak widzicie, no to tutaj jest tak gorąco w tym miejscu, po 70 stopni w niektórych miejscach i to tak nie za fajnie jest, że jest tam 70 stopni. Tak samo tutaj, jak widzicie, to już się zanieczyszczonego tlenu zaczęło działać tutaj i ten tlen ma po 500 stopni, także nie jest najlepiej, bo tutaj też się wszystko porozgrzewa. Ale też najważniejsze jest to, że jak widzicie, tutaj się nic nie przegrzewa, więc tyle dobrego. No scan quality obecnie 40%, ale nie jest aż tak źle, jakby się mogło wydawać, bo w miarę udaje się te meteoryty wykrywać. No natomiast, no niestety bardzo ciepło się tutaj zrobiło. Czekamy dalej na to, chociaż jak widzicie, tutaj się już troszeczkę tego pozbierało. Ale no nie wiem, czy dalej zlewać tutaj, bo szczerze mówiąc bardzo chciałbym tę wodę ochłodzić, tutaj, żeby jakoś w miarę się dało tutaj żyć. Ale myślę, że tej też za niedługo zrobimy pompę i po prostu zaczniemy chłodzić naszą bazę. Tylko niestety problem jest taki, że już tutaj i tak dużo jest mnóstwo cieczy, jak widzicie. Tutaj to jest jakiś cholerny makaronik, ja nie wiem, co się tutaj dzieje w ogóle. I tak trochę nie za fajnie. Znaczy no mniej więcej overall wiem, która rura dokąd prowadzi, ale jak widzicie, no tutaj to chociażby takie kolanko dziwne jest i No i takie trochę, no i takie ciekawie, ciekawie to wygląda. A, już wiem dlaczego. Czekajcie, bo ja tego zapomniałem rozłączyć. Czekajcie, tutaj cały czas woda taka płynęła? No na szczęście nie płynęła tutaj przez cały czas, bo jak widzicie, to jest pełne cały czas. A to dlatego, że jak widzicie, tutaj jest pełno wody. Za chwilę tutaj też lód się roztopi, on ma już 0 stopni, więc za niedługo się roztopi. Ile jest tej paku? Zobaczmy przy okazji. 52 paku są w tym miejscu, więc sobie możemy troszeczkę też zabić. Czekajcie, pod którym było zabijanie? Pod T, dobra, zabijmy tyle. Tyle zabijmy. Eksterminacja paku od dzisiaj. I dobra, zajmijmy się tym, co się dzieje tutaj. Jeśli chcemy jakoś tutaj w miarę tę wodę przepuszczać, no to tak, ja myślę, że weźmy jeszcze raz tutaj izolowane te, dobra, te gasy. I teraz Liquid Metal Valve, no przydałby się ten Liquid Pipe Thermosensor. Tak, tak myślę, nie? Tak chyba, tak mi się wydaje, że właśnie ten termosensor to jest Liquid Pipe Element Sensor, no to nie, nie to. Natomiast, no tutaj się ta woda leje, jest wejście. I teraz pytanie, jakbyśmy to chcieli właśnie zrobić. Zobaczmy przede wszystkim, jeśli chodzi o automatykę. Ribbon Writer, Ribbon Reader. I zobaczmy. Signal Counter, Hammer. Przede wszystkim zobaczmy bramki. Czyli to wysyła zielony sygnał do zależnie której bramki. Signal selector, select which one of your four input signals should be sent out to the output. Aha, no czyli to wybiera jeden z czterech inputów, no i wywala jeden. No spoko. Memory toggle, czekajcie. Contain, aha, zawiera wewnętrzną pamięć i aha, i wypuści sygnał, który jest przechowywany. Okej. Send green signal to the port will set the memory on to green. Okej. XOR, no mnie, no, XOR działa tak, że wysyła zielony sygnał tylko kiedy jeden jest zielony. Filter only lets a green signal through if the input has received a green signal. Okej. Wiecie co, tak sobie myślę, że tutaj moglibyśmy nawet ten buffer gate sobie wykorzystać. Tylko pytanie, czy ta woda się nie zamrozi przypadkiem? Czy ona się nie będzie zamrażać? Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Przede wszystkim potrzebujemy tutaj troszeczkę więcej miejsca, więc poproszę więcej miejsca. I teraz odpalmy od razu. Ja myślę, że Liquid Pipe Thermosensor. I on będzie szedł teraz właśnie, tutaj będzie ten buffer gate. Ten buffer gate będzie w tym miejscu. I teraz I teraz pytanie, jakbyśmy to chcieli zrobić. Myślę, że w takim razie tutaj będzie bramka not. Jest bramka not. I będą tutaj dwie liquid shoot off. Ok. Tutaj będzie jeden i tutaj. Tylko czekajcie, musielibyśmy to rozwalić. No, musielibyśmy to rozwalić z tego, co widzę. Albo tutaj postawić. Niezbyt. A wiecie co? Nie, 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 to musi być w taki sposób. Więc rozwalcie ten liquid pipe element sensor i zbudujemy to w taki sposób. O, w taki sposób, myk, myk. Dobra. I teraz powrócimy do starej, dobrej metody, czyli liquid bridge. Jest liquid bridge. I pytanie, czy to się nie będzie dalej korkować? Tak myślę, że to się może dalej korkować, wiecie? Tak coś mi się wydaje, że to się może faktycznie dalej korkować. A jeśli to się będzie dalej korkować, no to taka trochę dupka, bym powiedział. Taka trochę dupka, nie? No taka trochę dupka. Zdecydowanie taka trochę dupka. No i w takim wypadku musielibyśmy to jakoś tutaj podesłać, a nie wiem za bardzo jak. No, ewentualnie mogę się jeszcze poza odcinkiem zastanawiać, nie? To nie jest tak, że nie zamierzam, no jak najbardziej zamierzam się zastanowić poza odcinkiem, ale wiecie, jednak wolałbym to wszystko tutaj rozwiązać podczas tego odcinka, niż później przy tym tyle dziubać. I żebyście też wiedzieli, jak można taką sytuację rozwiązać w przyszłości, ale jak widzicie, no pewnie jest jakaś ultra łatwa metoda, ale tak jak mówię, no ja w tę automatykę no nie jestem najlepszy, jeśli o to chodzi. Także sorry, sorry, sorry za to. No i dobra, no i jest tutaj, zaraz będzie to zbudowane i będzie jeszcze rura w tę stronę lecieć. No i powinno być to w miarę ok. Powinno być to w miarę ok. Możemy sobie tutaj poczekać na nich, a w międzyczasie opowiem wam tutaj o mojej nowej książce, którą czekam, którą sobie ostatnio czytam. Ostatnio czytam Flet z Mandragory od Waldemara Łysiaka. No wam, to jest książka, i tutaj uwaga, spoilery, bo będą za chwilę spoilery, więc przewincie tak kilka minut. To jest książka o nie tyle co detektywie, co o pracowniku sił bezpieczeństwa w oczywiście fikcyjnym kraju, który musi rozwiązywać spisek i to jest taka ala detektywistyczna, można by powiedzieć, ale nie do końca detektywistyczna książka. Co mnie w tej książce zaintrygowało, to że bardzo, bardzo ładnie autor potrafi zbudować atmosferę tortur. <laughs> Znaczy, bardzo ładnie, bardzo ładnie opisuje każdą maszynę do tortur, wiecie, także czytasz sobie i po chwili znasz wszystkie metody tortur używane <laughs> przez Vlada Draculę, nie? Taki to jest typ książki mniej więcej. No ale dobra. Lecimy dalej, nie zamierzam właśnie, tak jak mówię, spoilerować zbyt dużo. W każdym razie bardzo, bardzo, bardzo dużo tortur jest i to mi się podoba, ja lubię tortury. <laughs> Ja bardzo lubię tortury. No dobra, budują, budują, zaraz coś będzie zbudowane, jak widzicie, ale wy jesteście ekspresowi normalnie, jasny gwint. No dobra, mamy teraz tak, zobaczmy, jak to działa. Przez 5 sekund bufer, ja myślę, że tak, ja myślę, że przez 3 sekundy będzie bufer. Jeśli tutaj będzie zielone, no to wtedy no to wtedy bufer będzie przez 3 sekundy to włączać i tak długo jak będzie czerwone, no to tutaj będzie wysyłać i w momencie, kiedy będzie jeszcze zielone, no to będzie wysyłać przez 3 sekundy tutaj. No zobaczymy, czy to zadziała, jeśli above, dajmy na to 20 stopni, dobra. Jeśli above 20 stopni, no to wtedy wysyłasz tutaj. Natomiast zobaczmy, czy będzie działać? Czy będzie to działać? O, to jest pytanie. No włączmy to. I pytanie, czy to się teraz nie zakorkuje. Czemu to nie działa? Włącz to. No włącz to. Dobra, teraz działa. I pytanie, czy to zadziała? Czy to ma prawo zadziałać? Działa! Działa, okej. Czyli to już mamy za sobą. Cold damage. Nie wiem, czy ten bufer to był za dobry pomysł, wiecie? No nie wiem. No chyba nie był zbyt dobry pomysł to, bo jak widzicie, bo to co chwilę wykrywa ultra gorące, nie? I to jest problem. Chyba wywalimy bufer, wiecie? Chyba wywalimy bufer. No, chyba trzeba wywalić bufer, tak się wydaje. Bo to jest po prostu niemożliwe, żeby ten bufer tutaj był, bo to będzie zbytnio przegrzewać. Więc wywalimy bufer, zostawimy tutaj po prostu tę bramkę logiczną. Wiecie, czasami tak naprawdę nie trzeba aż tak bardzo przy tym majstrować. Nie trzeba aż tak dużo tych rzeczy dodawać, ale jak wiecie, w tym miejscu, no bufer po prostu się nie zda. Po prostu się nie zda. Ale miejmy nadzieję, że jakoś to zadziała, bo jak wiecie, tutaj już izolowana, nie pompa, tylko jak to się nazywa? A, rura, właśnie, rura izolowana już ma obrażenia? Tak? Czekajcie, co ma obrażenia? Tak, rura ma obrażenia, więc niestety, niestety dupa jest to duża. I teraz to powinno przepuszczać, no dobra. W takim razie, skoro to teraz przepuszcza, to teraz ciągniemy to wszystko tutaj w dół bazy. Tutaj tak naprawdę sama woda jest w naszej bazie, <laughs> wiem, ale uwierzcie mi, ja mam plan i wykonam go sam, tak jak jeden z głównych bohaterów Red Dead Redemption 2. A, dobrze, widzicie, znam się na grach, znam się na grach, chociaż tak naprawdę nie pamiętam, jak miałem na imię. W Red Deada sam nie grałem. Także wiecie, <laughs> znam tego bohatera tylko z memów. Ale jak widać, znam się na grach dokładnie i dlatego też jestem youtuberem, prawda? Dlatego też jestem youtuberem. I mogę wam też powiedzieć, że zamierzamy się tutaj bawić w Kerbal Space Program i będziemy się tutaj bawić bardzo dobrze, miejmy nadzieję, w te Kerbale. Ponieważ będziemy za niedługo wysłać rakiety, ale to jeszcze nie czas to jest. Ile zostało? 47, jasny gwint. Dalej was strasznie dużo, kto was tyle nasrał? <laughs> Nie wiem, może dlatego, że zamówiłem sobie 20 jaj paku, możliwe, że dlatego, ale oczywiście nie, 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 no skądże, skądże, jakie znowu się jaja paku, no co wy.
No co wy, nie ma żadnych jejpaków, co to się dzieje? Jasny gwint, jasny gwint, co chwilę mi tutaj coś, jakieś alarmy biją. I teraz tak, buildings, wywalamy to wszystko i zrobimy sobie te płytki hydroponiczne. I tak, to wszystko jest tylko po to, żeby tutaj zrobić płytki hydroponiczne. Wiem, że to, no, że takie głupie trochę, bo moglibyśmy ostatecznie to podłączyć, ale problem jest tutaj, że to ma po minus 4 stopnie i to by zamarzło, bo to ma minimalnie, to ma 5 stopni, także widzicie, to ma całkiem, całkiem niską temperaturę, znaczy amplitudę temperatur, więc nic zbytnio fajnego. Ile stopni? 78, no dobra, no szczęście temperatury tej nie przewodzi praktycznie w ogóle. Za chwilę tutaj wypuści wody, zobaczmy. To jest 65, 14,7, 14,8, 42 stopnie. I tutaj jest taki naprawdę duży problem, że nie da się mierzyć temperatury, jaka jest w tym. Prawda? W tym nie zmierzymy temperatury. No i to jest taki problem, bo no jak sami widzicie, nie jestem w tym za bardzo dobry. Nie wiem też za bardzo, jakbyśmy to mieli zrobić, żeby to w miarę dobrze było chłodzone, więc czasami będzie to nawet po 70, widzicie, tutaj będzie po 64 stopnie i ona by zostanie tam wysłana, nie? Ona zostanie tutaj w dół wysłana, więc jeśli wiecie, no to z chęcią się dowiem. Signal counter, no bo, no kurde, nie wiem, jakby to tutaj zrobić, naprawdę nie wiem. No termosensor, nawet termosensor nam tutaj nic nie da za bardzo. Bo nie wiem, jak te wszystkie te elementy w miarę ochłodzić. No moglibyśmy zrobić sobie kilka takich termoaquatunerów, ale problem jest w tym, że kurde, że dalej byłby z tym problem, bo tutaj nie wiemy, jaka będzie temperatura, nie? To jest obecnie 85 stopni, ale może być równie dobrze 30. Więc no raczej 30 nie będzie, ale może być, nie wiem, na przykład 60. I to jest problem, to jest naprawdę duży problem, no bo no kończą mi się pomysły, naprawdę. Dużo z tym próbowałem, Liquid Pipe Thermosensor tak naprawdę wydaje się tutaj takim jedynym chyba w miarę dobrym pomysłem, bo niczego innego nie mogę wymyślić, nie? Niczego innego tutaj wymyślić nie mogę, no chyba że nie wiem, jakiś może end, bramka end i by zrobić na przykład w dwóch miejscach. No nie wiem, jakby to zrobić, naprawdę nie wiem, nie wiem. W sensie, no tych bramek też niewiele używam, nie? To jest taka sprawa. A mam może ja nie mam jakichś bramek odblokowanych, zobaczmy. No nie, wszystkie jak wiecie są. Tutaj mamy odblokowane m.in. XOR, mamy te planetarium, mamy konsolę do gier. Ale oprócz tego, no nie ma dużo tych bramek. Byłoby fajnie, jakby twórcy dodali jednak więcej tych bramek, a nie tylko właśnie te czujniki i cała reszta tych główien. Bo jednak czy te bramki są bardzo, bardzo przydatne i tak naprawdę bramki logiczne się znajdują w komputerach. Wiem, że to może brzmieć trochę dziwnie, oczywiście ich tam jest dużo, więc ich jest tam mnóstwo, one się znajdują w procesorach, ale jednak są to bramki logiczne. Więc jak widać, teoretycznie budujemy tutaj procesor, co prawda jest to pierwszy stworzony przez ludzkość procesor, I jest to kawałeczek tylko z tego komputera ogromnego, który służył jako kalkulator. <laughs> Także taka sprawa. Jak tutaj wygląda? Rurowa sprawa. Wygląda nie najgorzej. Teraz tak, tutaj... O, patrzcie, ile się tutaj wody wylało. <laughs> Tutaj jest pod kilogram wody przez to. Bierzemy te płytki, jest hydroponiczne. Wydaje mi się, że one biorą więcej wody na użycie jedno, nie? Na jeden cykl. Tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem oczywiście co do tego. Najlepiej byłoby jeszcze na przykład tutaj dostarczać wody, nie wodę, tylko ziemię, żeby one też automatycznie nawoziły. No ale czy jesteśmy w stanie to zrobić? Szczerze wątpię. Tak samo tutaj można by dostarczać, nie? Ten wybielony kamień. Czy jak to się nazywało? Chloryt właśnie, chloryt. Tutaj za niedługo będziemy mieli slickstery, ale nie widzę żadnych slicksterów. Tutaj był jeden slickster, nie wiem, czy oni go złapali, czy on w końcu zginął tutaj, czy coś się z nim stało, nie wiem. Jest tutaj może jego jajo? No, zobaczmy, eggshell. No nie, są tylko skorupki jaja, ale samego jaja slickstera nie widzę. Więc co z nim stało, nie wiem, może zginął śmiercią brutalną. Tutaj są dwa slickstery w razie czego, także wiecie, możemy je jeszcze sobie wziąć. Ale oprócz tego to już ich tutaj dużo nie widzę, no większość tak naprawdę fauny i flory tego biomu zmasakrowaliśmy, całkowicie ją zniszczyliśmy, ale wiecie, sensem życia jest niszczenie fauny i flory ziemi, co nie? Taki jest sens życia i <laughs> nie próbujcie tutaj z tym argumentować. Coś to jest, dobra. Myślałem przez chwilę, że to jest właśnie neutronium i że to jest jakiś gejzer, ale nie. Z tego co widzę, to nie. No to jest jeszcze takie kilka miejsc nieosłoniętych, ale o właśnie, na przykład tutaj, ale no tutaj nic nie ma, przecież co miałby tutaj być? Nawet tutaj nie będzie gejzera. Oprócz tego jeszcze gdzieś tutaj jest chyba, nie, to już jest odkryte tutaj, <laughs> no ale tutaj tym bardziej nie będzie. Nawet jakby było tutaj, nigdy nie zejdziemy, bo no nie namówicie mnie na to, żebyśmy tutaj zeszli. Nie namówicie mnie bynajmniej. To jest dalej 90 stopni. Zastanawiam się, co tutaj produkuje tyle ciepła. Czy to już było 92 stopnie? Ale nie, no chyba niemożliwe, żeby tutaj były 92 stopnie. Tutaj coś najprawdopodobniej wydupiło w powietrze i dlatego to jest tak gorąco. Będzie tutaj gdzieś po 95 stopni? Myślę, że nie. Myślę, że tak 94,6 to było najwięcej tej. No, 94,6 to najwięcej tej jest. No ale dobra, jak wam to idzie z tym? Czy wy zamierzacie to w końcu zrobić? Bardzo was proszę, bo ja bym chciał, żeby to wypróbować, a jednak nie mogą czekać. Blossom Seeds mamy, <laughs> o, żeż ty, mamy 700 Blossom Seedsów. A pamiętacie, że mieliśmy na początku jednego Blossom Seedsa? Tak, mieliśmy jednego Blossom Seedsa. I widzicie, ja zdecydowałem się go rozmnożyć i jak widać było to warte. Było to warte tutaj zachodu. Jak widać teraz jesteśmy bogaci. Czekajcie, my możemy z gliny naprawdę zrobić farm tilesy? Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że farm tilesy można zrobić z gliny. Dobra, teraz tutaj sprawa wygląda tak, że musimy to połączyć gdzieś, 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 gdzieś. Gdzie? To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, wbrew pozorom. No tutaj jest już troszeczkę za dużo, więc ja myślę, że jakoś pociągnijmy to Myślę, że tutaj i tutaj górą pociągniemy. Tak, my to robimy z żelaza, dobrze. No to jak robimy z żelaza, to jak najbardziej dobrze. I zrobimy tutaj transformator na 1 kW, bo nie potrzebujemy na więcej. A tylko jeszcze wywalmy drabinkę, spoko. I postawmy jeszcze mosty, też żelaza, no, tak. Albo sobie nawet z cynku róbmy. Nawet róbmy z cynku. Wiem, że cynk jest dalej, ale jednak zawsze warto sobie zaoszczędzić troszeczkę metali. Chociaż metali mam bardzo dużo w tym momencie, ale wiecie. Nigdy za dużo metali, nigdy za dużo metali nie jest. Nawet pomimo tego, że teoretycznie dostajemy metale z kosmosu, bo ostatecznie one spadają tam z kosmosu, nie? Więc taka sprawa. Ale cicho, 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 to nie ma znaczenia. Czy możemy sobie zrobić aeroplot? Aeropod? Tak, zróbmy sobie tutaj, nie wiem po co, kompletnie nie wiem po co, ale przynajmniej jakiś dekor będzie tutaj całkiem ładny. I w sumie w takim razie rozwalmy też to i przerobimy to na hydroponiczne w takim razie. W takim razie to też przerobimy na hydroponiczne, bo tej wody powinno bez problemu starczać tutaj. I miejmy taką nadzieję, że będzie starczać oczywiście. Oczywiście miejmy taką nadzieję, ja mam taką nadzieję i mam nadzieję, że wy też macie taką nadzieję, ale gra słów, ja mam nadzieję, że wy macie nadzieję, że wy też macie taką nadzieję. Ua! Ua, zrobiło się gorąco. To jak wygląda etanol, no już 3 kratki wysokości ma etanol, także jak widzicie jest tutaj spalany. Powolutku, powolutku jest tutaj spalany. No co prawda on bardzo szybko się spala, jak widzicie, spada, spada cały czas ten etanol. To dlatego, że to zużywa dosłownie 2 kilo etanolu na sekundę. To jest bardzo dużo. To jest ogromna ilość. Tutaj ta woda brudna cały czas wszędzie się zlewa aż dotąd. No i leci tutaj. Tak, a tutaj jest, a tutaj i przy okazji wpada do tej śluzy z paliwa, tak samo do tej wpada, ale na szczęście to się tyle różnych cieczy już zgromadziło, że jak widzicie, tutaj nie ma szans, żeby to kiedykolwiek, żeby kiedykolwiek się ten gaz przedarł. Tak samo tutaj, jak widzicie, tutaj jest, tak, tutaj jest, to jest woda, paliwo, ropa, słona woda i jeszcze kolejna brudna woda, nie? A nie, jeszcze brudna woda, <laughs> więc troszeczkę tylko tutaj jest jeszcze brakuje tej etanolu, nie? Jeszcze tylko tej etanolu brakuje, chociaż etanol mamy tutaj. <laughs> Tak, więc etanol też jest, ale niestety w innej śluzie. Jeśli rozwalacie to, o, rozwalają to, tak, rozwalili tutaj już wszystko praktycznie, więc teraz kupimy to i wstawcie to też tutaj. O, to się robi z metalu, a to co wy sadzicie na metalu? Na to wygląda, że oni wszyscy sadzą rośliny na metalu, no dobra, niechaj będzie. Dobra, zaraz tutaj zrobią, bo ustawiłem wyższy priorytet, więc niech to zbudują. I jest zbudowane, nie, jeszcze tutaj 3. Czy możecie to bardzo proszę zrobić? Zróbcie to teraz i to bardzo was proszę, kto to będzie robić? MIP. Czemu sprzątać, będzie tutaj budować? Nie wiem, nie obchodzi mnie to, ale macie to zbudować teraz. Bo bardzo poproszę tej wodę. Tym bardziej, że no mamy już tylko 188 tysięcy kilokalorii. I z tego co widzę, to najbardziej nam brakuje właśnie tych berry, tych boróweczek, czy co to są.
Więc bardzo proszę to zbudować, bo nie ma teraz tej nawadnienia. Chociaż tego co widzę. A nie, już posadzili. Już posadzili tutaj. A, jesteście szybcy, jasny gwint. I płynie woda. Zobaczmy, ile ona ma stopni. 62, 50. No tak, no tak. No nie najlepiej bym powiedział, z tym jest, ale no patrzcie, ta woda ma 62 stopnie, nie? No i to jest problem, i to jest naprawdę duży problem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ewentualnie zrobimy jakiś system chłodzenia. No bo wiecie, tak z tym chłodzeniem. A może by tak zrobić faktycznie, że po prostu tutaj będziemy byle jaką wodę wlewać i po prostu zrobimy jakiś ultra potężny system chłodzenia. No zobaczmy, teraz ta woda się tutaj wleje i przede wszystkim, czy one będą mogły rosnąć? To jest też pytanie. Czy one będą mogły rosnąć, jak się tutaj tak ultra nagrzeje? Zobaczmy. Czy możecie rosnąć? Już tutaj woda dotarła. I jak jest ta woda? Ta woda ma 2 stopnie niby. No niby ma 2 stopnie. Jak najbardziej ma niby 2 stopnie. Ale temperatura cały czas... A dobra, bo to się ogrzewa od środowiska. Żeby też tutaj nie było za zimno, nie? Żeby tutaj nie było za zimno. No ale myślę, że jest okej. No, na razie rosną wszystkie. Mają WD. Mają WD, więc bardzo dobrze. I miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Bo ile to potrzebuje? No 20 kg na cykl, więc nie aż tak dużo. Nie aż tak dużo potrzebuję, chociaż no nie jest dobrze z tą wodą, naprawdę nie jest dobrze. O, patrzcie, rura się już rozwaliła. Jasny gwint. Jasny gwint, no nie wierzę w to. Rura się rozwaliła. Dobra, wiecie co? Na razie zostawmy to. Na razie to po prostu zostawmy. Ja tutaj otworzę to oczywiście i tutaj wejdę i ją naprawię, ale musimy inny system obmyślić, bo ten nie działa. Ten po prostu nie działa, jak widać. Skoro rura się psuje, no to musimy coś z tym robić, nie? Niedobrze, niedobrze, ale tutaj też z tego co widzę woda się kończy, więc mamy jeszcze to ile? 25 cykli, żeby tutaj coś z tym zrobić. Ale kurde, no kurde, no niedobrze, no niedobrze, nie podoba mi się to. Naprawdę mi się to nie podoba, bo to nam spędza w naprawdę poważne problemy. Nie wiem, spróbuję też oglądać jakieś filmy na YouTubie, zobaczę, czy może jest jakiś fajny system chłodzenia tej wody. Nie wiem, może kompletnie inny jest system, który można właśnie by sobie zrobić. Albo po prostu będziemy te właśnie zrobimy sobie osobny termoaquatuner, który będzie chłodzić to i będzie elegancko, taką miejmy nadzieję. Taką miejmy nadzieję, że będzie w miarę elegancko, bo jak widzicie, no temperatury w bazie złe nie są, po 30 stopni w niektórych miejscach, ale 30 stopni to jest taka akceptowalna temperatura jeszcze. Co prawda ja bym sobie nie wyobraził, żebym miał cały czas w 30 stopniach siedzieć, ale zgaduję, że dla nich to nie problem. Czekajcie, to rośnie w 70 stopniach? A no tak, do 85 stopni to rośnie. No dobra, ale w tym miejscu myślę, że zakończymy ten odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to byłoby super, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobają wam się moje filmy, no to zostawcie również subskrypcję. A ja się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.